Witajcie moi drodzy. Dzisiaj zajmiemy się hydroizolacją podłogi drewnianej z płyty O S B. Naprawdę ciężkie podłoże, a do tego posłuży nam SikaBond T osiem, który jest dwa produkty w jednym, czyli hydroizolacja i klej do płytek. Także zapraszam. Witajcie moi drodzy po raz kolejny. W dniu wczorajszym wykonaliśmy hydroizolację Sikalastic dwieście dwadzieścia W na ścianach wraz z zastosowaniem Seal-Tape F do systemowej hydroizolacji. W dniu dzisiejszym zajmiemy się izolacją podłogi, gdzie z pomocą przychodzi nam SikaBond T osiem. Produkt do dwóch zastosowań, do hydroizolacji. Na tym samym produkcie będziemy kleić tutaj również płytki. Nie wymaga zastosowania taśm narożnikowych, jak w przypadku hydroizolacji dwuskładnikowej sto pięćdziesiąt dwa chociażby, czy właśnie dwieście dwadzieścia W. Możemy nakładać pacą bądź pacą zębatą, w tym wypadku ząbek nie większy jak cztery milimetry. Przy ząbku czteromilimetrowym zmniejszamy zużycie tego produktu, co jest również ważne w przypadku, jeżeli wchodzimy na inwestycje z własnym materiałem, bądź w przypadku, gdy ten materiał kupuje inwestor. To jest też jego oszczędność, co też jest bardzo ważne, tak? Należy dbać o pieniądze klientów. Wiadomo, nie każdy klient do tego podchodzi z wdzięcznością, ale to jest po prostu wychodzi od nas, od wykonawców, bynajmniej ja tak robię, dbam o, o pieniążki klienta. SikaBond T osiem jest produktem poliuretanowym. Naprawdę w takich, przy takich podłożach jest to na tyle plusowe rozwiązanie, że jest w pełni elastyczne. Możemy stosować to wewnątrz, na zewnątrz. Nie stosujemy tego na płaszczyznach pionowych ze względu na konsystencję. Nie wymaga mieszania. Otwieramy produkt, jest gotowy do użycia, tak? Więc co? No, podłoże mamy przeszlifowane. To sobie zrobiłem akurat dwa dni wcześniej przy okazji szykowania ścian. Podłoga jest przeszlifowana, odpylona. Możemy sobie jeszcze przed samą aplikacją przetrzeć tą podłogę z dodatkowego pyłu, który nie zawsze odkurzacz wszędzie wciągnie, a też gdzieś to się jeszcze nanosi. Przetrzeć zwilżoną e, ścierką, szmatką, e, zwał jak zwał, tak? E, no to co? O reszcie opowiem w dalszym ciągu prac, a teraz otwieramy, patrzymy, co to jest e, i przystępujemy do pracy.
Co my tu mamy? W zestawie mamy rękawiczki. Jak miło, myślą o naszych rączkach, pomimo że człowiek spracowany, ale o ręce dbać też trzeba. Ładne niebieskie, prawie jak u lekarza. Produkt zabezpieczony folią, żeby dziś nie wypłynął. Dobra, widzimy co jest. Przetrzemy sobie podłogę, tak jak wcześniej wspomniałem, gdyż ten pył zawsze gdzieś tam się jeszcze osadzi, żeby nie marnować materiału. Siup na podłogę. Na razie smaruje się fajnie, nawet z tej folii. Bardzo dobrze zabezpiecza podłoża, niweluje pęknięcia podłoża, także zespaja to. Na pierwszy kontakt bardzo fajna konsystencja, bardzo fajnie się nakłada. Jednym z dużych plusów, który ja zauważam już w tej chwili, to jest to, że wykonujemy tylko jedną warstwę jako hydroizolację. W przypadku folii w płynie należy wykonać dwie warstwy, by ta membrana nabrała faktycznie swojej, swoich właściwości. To odcięcie na samym początku, jak widzieliście w poprzednim odcinku, to teraz służy mi właśnie do wypełnienia Sikabondem T osiem. Standardowo, gdybyśmy używali folii w płynie na podłogę, no to w tych miejscach byłyby taśmy narożnikowe. A tu zastępujemy to właśnie T osiem. Pomiędzy płytami O S B na podłodze mam szczeliny, które są wymagane jako dylatacja, tak? To jest podłoga drewniana, na stropie drewnianym, więc to wszystko będzie pracować. T osiem pozwala nam zakryć te szczeliny i to będzie połączenie elastyczne, które nie będzie pękać.
Dodatkowym problemem w tej przyszłej łazience, w tym pomieszczeniu jest, pomijając już płytę O S B i ten strop drewniany, umiejscowienie syfonu. Brodzik będzie miał, tak jak wspomniałem w poprzednim odcinku, cztery centymetry. Syfon od tego brodzika niestety musi powędrować poniżej naszej podłogi, przez to, żeby zabezpieczyć w pewnym stopniu, zniwelować możliwość zalania przy pęknięciu syfona, rozszczelnieniu jego, tworzę, będę tworzył taką skrzynkę z płyty budowlanej, która będzie poniżej podłogi, będzie dodatkowo uszczelniona tak samo T osiem i w niej będzie tak naprawdę zamontowany ten syfon. Przez to tutaj nie będę dojeżdżał do samego końca, gdyż po wypłytkowaniu podłogi zostawiamy sobie tą jedną tutaj płyteczkę wolną, płytkujemy ściany, następnie przymierzam brodzik, w którym dokładnie miejscu wyjdzie, odrysowuję i dopiero będziemy wtedy ustawiać tą skrzynkę, żeby ją zamontować, co zobaczycie dodatkowo w timelapsach. No i co? No to lecimy dalej z tematem, nie? Smaruję dalsze kawałki tutaj ścian w miejscu taśm narożnikowych, które by, by, byłyby w przypadku innej hydroizolacji. No i smaruję tu podłogę, wycofuję się do wyjścia. Płynna konsystencja pozwala nam, żeby produkt wszedł w szczeliny, jakie mamy tutaj między płytą G K a płytą O S B, gdyż jak wiadomo nie należy na sztywno łączyć tych połączeń, a zawsze należy zostawić pewną szczelinę jakby dylatacyjną, bo to jest podłoga, strop drewniany, to pracuje, ściany są, przedścianki są zrobione na profilach, to też gdzieś tam pracuje, także to jest akurat idealne połączenie tą masą z tego względu, że jest w pełni elastyczna. A więc tak, moi drodzy, hydro za mną zrobione. Mamy warstwę gdzieś około dwóch milimetrów. cztery milimetry do czterech milimetrów jest na dobę czas schnięcia. Czas naskórkowania te ósemki to około czterdziestu pięciu minut od aplikacji, tak? Pełne takie utwardzenie, całkowicie wytrzymałość na zrywanie jest po około dwudziestu ośmiu dniach, ale tym się nie martwimy oczywiście, tak? Tu nie, nie będą jakieś ekstremalne warunki, nie będziemy przeprowadzać testów rwania i tak dalej. Do oczyszczenia narzędzi, co ważne, po tym akurat kleju, po tej T osiem, po tej hydroizolacji, bo to jest do dwóch zastosowań, do hydroizolacji, do klejenia. Czyścimy narzędzia removerem dwieście osiem bądź Top Clean T. Co ważne, można sobie ewentualnie, jak gdzieś tam nam skapnie, wyczyścić mokrą szmatką i wtedy żadnego problemu nie ma, tak? Jak jest, jak jest, jak jest świeże. W momencie, gdy potrzebujemy doczyścić płytki, przy klejeniu tych płytek, najlepiej sobie sprawdzić gdzieś na niewidocznej powierzchni, czy tam na innej płytce działanie removera dwieście osiem, żeby gdzieś tam coś się nie zadziało, tak? Płytki będziemy wypełniać Sikaflexem jedenaście F C, dobranym do koloru fugi, która będzie również na ścianach, tak żeby to wszystko wyglądało spójnie. Dlaczego jedenaście F C? Z racji, iż jest to klej uszczelniacz w jednym, jest w pełni elastyczny, występuje w wielu kolorach, dlatego jest to świetne dopełnienie w przypadku tej podłogi, gdzie robimy elastyczną hydroizolację, kleimy na T osiem również płytki, czyli znowuż kolejna powierzchnia elastyczna, odporna na spękania i tak dalej. T osiem jest rozciągliwa nawet do czterystu procent, zatem no, żeby coś się miało tutaj zadziać, no to chyba nie ma takiej siły, która by tu występowała, żeby coś się faktycznie stało, zatem można spać spokojnie. Moi drodzy, to tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do naszych social mediów, linki w opisie poniżej. Sekcja komentarzy należy do Was, zatem proponujcie jakieś tematy, pytajcie, jeżeli macie jakieś pytania. Zapraszam do oglądania kolejnego odcinka.